Cześć, nazywam się Michał Kozioł, zajmuję się doborem fotelików przez 13 lat. Możecie mnie na co dzień spotkać w naszym sklepie Bociek w Katowicach. Możecie też mnie spotkać na prowadzonej przeze mnie m.in. grupie na Facebooku Foteliki obrotowe pytania łamane przez opinie. Witajcie w moim świecie. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na krótką opowieść na temat najnowszej konstrukcji, jaką wypuściła marka Cybex. Jest to dokładnie fotelik cybex anoris T. Jak sam Cybex go nazywa, jest to gamechanger. Gamechanger ze względu na to, że fotel ten posiada bardzo innowacyjną technologię w postaci wbudowanej poduszki powietrznej w osłonę tułowia, która zabezpiecza dziecko. Natomiast o tej poduszce powietrznej powiemy sobie za chwilę coś więcej. Zacznijmy od takich ogółów. Jeżeli idzie o tego Cybexa, jest to fotel, który jest zgodny z homologacją europejską UNR 129/03, czyli jest to najnowsza iteracja posiadanej w chwili obecnej normie dostępnej u nas w Europie. I zgodnie z tą normą jest on dedykowany dzieciom od 76 cm do 115 cm i posiada on limit wagowy równy 21 kg, co mniej więcej odpowiada siatce centylowej dziecku sześcioletniemu. Jest to fotel dla dzieci od ukończonego 15 miesiąca życia. Stąd też jest to świetne uzupełnienie w chwili obecnej dostępnej oferty Cybexa ze względu na to, że ich fotele 0,13 kg są do 87 cm, a 13 kg i to mniej więcej odpowiada dziecku od 18 do 24 miesiąca, więc śmiało po takim nosidełku można tutaj zastosować ten fotelik. Oczywiście oferta Cybexa posiada też foteliki obrotowe, które są do 105 cm, 18 kg i gdyby ktoś chciał dłużej zabezpieczać dziecko wewnętrznym zabezpieczeniem, a nie pasem samochodowym, to też można go traktować jako uzupełnienie po fotelu obrotowym przed wpuszczeniem dzieciaka do ostatniego fotela 100-150 cm. Anoris jest fotelem, który jest montowany w samochodzie przy pomocy systemu isofix. Isofix, który jest tutaj niezależnie regulowany w postaci takiej, że mamy szynę wysuwaną z jednej z prawej strony, do której wykorzystujemy ten przycisk celem jej zapięcia. Żeby zapiąć isofix, naciskamy ten przycisk, wciskając go wysuwam sobie szynę mocującą, wpinam go o hak mocowania w samochodzie, z automatu przeskakuje na kolor zielony. No i trzeba później fotel docisnąć do oparcia samochodu, żeby go ustabilizować, po prostu wciskając całą postawę do środka. Ten sam krok wykonujemy z drugiej strony. Mamy też nogę wypierającą, którą naciskamy tutaj przy pomocy takiego szarego przycisku. Żeby wyprzeć nogę wypierającą, naciskamy ten przycisk.
Wysuwamy ją o podłogę, delikatnie podnosimy bazę, dociskamy ją z powrotem, tak żeby zobaczyć zielony wskaźnik na konsolecie z góry, jak również przestanie wówczas nam dawać sygnał dźwiękowy, informację, że noga jest źle wyparta. Fotel, co ważne, trzeba powiedzieć, posiada taką specjalną konsoletę, która informuje nas o poprawności zapięcia zarówno szyny izofiksowej, jak również wyparcia nogi wypierającej tego fotela, a także osłony tułowia, bo osłona tułowia jest elementem też rozpinanym, gdzie posiadamy zamek, taki bardzo przypominający zamek samochodowy, który wpinamy sobie w specjalne gniazdo, które, uwaga, jest umiejscowione tylko z jednej strony, ze względu na to, że z drugiej strony posiadamy taśmę. Więc w momencie, kiedy nie jestem pewien, czy mam dobrze zapięty isofix, czy mam dobrze wypartą nogę wypierającą, czy też po prostu chcę sprawdzić, co jest dobrze zapięte, tu jest taki przycisk z przodu, on się jest opisany press. Kiedy go naciśniemy, konsoleta się podświetli i pokaże nam, czy wszystko jest ok. W tym momencie miałem rozpiętą osłonę tułowia, stąd też wskaźnik wskazywał kolor czerwony. W momencie, kiedy zapnę ją sobie tutaj z powrotem, wskaźnik pokaże nam tutaj kolor zielony. Mamy dwie baterie, które mają jakby gniazdo bezpośrednio w dole podstawy. Baterie są wymienialne. Mamy też wskaźnik tutaj właśnie informacji na temat tego, na jakim poziomie jest naładowanie tej baterii. Jeżeli ona będzie słaba, dostaniemy taki komunikat, będzie trzeba sobie je wymienić. Żywotność jest przewidziana na ładnych kilka lat, więc tak na dobrą sprawę nie jest to coś, co będziemy wykonywać często, a bardzo możliwe, że tak na dobrą sprawę wcale. Fotel rośnie razem z dzieckiem. Rośnie razem z dzieckiem i mamy tutaj 11 poziomów regulacji wysokości zagłówka. Przycisk do regulacji znajduje się w tylnej części zagłówka. Przycisk regulacji wysokości zagłówka, podciągam do góry ten przycisk i wtedy opuszczam, tudzież podnoszę zagłówek w górę. 11 pozycji regulacji. No i przejdźmy do tej poduszki, czyli do clou tak naprawdę tego produktu. Czyli mamy tutaj osłonę tułowia. Dlaczego osłona tułowia, a nie na przykład wewnętrzne pięciopunktowe szelki? No tutaj sprawa jest jakby prosta. Sam mam doświadczenie z swoimi klientami, którzy mając fotel obrotowy i wiedząc, że tyłem do kierunku jazdy jest dużo, dużo bezpieczniej wozić dziecko w okresie używania tego fotela, no, wcześniej, aniżeli dziecko wyrasta z tego fotela, obracają te fotele przodem. I jakby wtedy ten poziom ochrony faktycznie nie jest tak wysoki, jak w przypadku właśnie wożenia dziecka w fotelu tyłem. Na Anoris jako fotel Ma być jakby tutaj właśnie rozwiązaniem, które zagwarantuje podobny, a może nawet identyczny, a może nawet większy poziom ochrony, aniżeli przy jeździe tyłem. Dużo może, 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 bo trzeba powiedzieć, że na ten moment ten fotel posiada test homologacyjny dopuszczający go do sprzedaży, gdzie w ramach tych testów oczywiście robi się pełne rodzaje zderzeń, czyli czołowe, boczne i w tył pojazdu. Natomiast nie przechodził on jeszcze testów w niezależnych ośrodkach jak ADAC, stąd na ten moment jesteśmy gdzieś tam w sferze domysłu. Natomiast no, trzeba też powiedzieć, że jest to najbardziej szczegółowo dopracowany produkt Cybexa, ze względu na to, że oczywiście producent nie wypuszcza jakby kota w worku, nie wiedząc, jaki ten poziom ochrony faktyczny jest. I taka ciekawostka, Anoris T jest fotelem, który został najwięcej razy przetestowany w ramach wewnętrznych testów Cybexa. Zrobili ponad 1000 crash testów. Według tych wewnętrznych testów ten fotel ma być przynajmniej równie dobry jak fotele tyłem do kierunku jazdy pod względem ochrony dziecka. No i jak ta poduszka działa? No pierwsze co, no trzeba wsadzić dziecko. Celem wsadzenia dziecka naciskamy czerwony przycisk, wyskakuje zamek, otwieramy całą osłonę tułowia i mamy możliwość wsadzenia dziecka. Regulacja osłony tułowia, te dwa przyciski, ściskamy je razem do siebie i jak widzimy, taśmy się wysuwają. Ułatwia nam to też wkładanie i wyciąganie dziecka, bo mamy więcej przestrzeni. Po zapięciu zamka, dopasowaniu do ciała dziecka osłony tułowia, naciągamy pasy i to wszystko. Jak działa sama poduszka powietrzna? I ona działa tak, że Cybex bardzo długo tak na dobrą sprawę opracowywał algorytm, który bada, w jakim przypadku ona ma się odpalić. No bo podróże z dzieckiem w samochodzie to też sytuacja, kiedy na przykład mamy jakieś gwałtowne dohamowanie czy sytuacje drogowe tego typu. No i ten algorytm z częstotliwością 5 milisekund, gdzie my jako ludzie mrugamy z prędkością 100 milisekund, czyli 20 razy szybciej niż mrugnięcie oka, jest cały czas przetwarzany sygnał między poduszką, czyli tą osłoną tułowia, a całym procesorem, który jest w foteliku, sprawdzającym, czy ta poduszka ma przy przeciążeniach się uruchomić, czy też nie. Jeżeli dojdzie do uderzenia, to w piątej milisekundzie jest wykrycie tej sytuacji, że ta poduszka ma się naprężyć. Wtedy też W 60 milisekundzie ona zaczyna się napełniać, a w 80 milisekundzie tak na dobrą sprawę zaczyna już wypuszczać gaz. Co ważne, nie ma tu ładunku pirotechnicznego, jest to zimny gaz. W związku z czym tutaj nie będzie żadnej sytuacji z poparzeniem buźki dziecka, z poparzeniem ciała dziecka w przypadku, gdyby to był jakiś gorący gaz, więc jest to totalnie, totalnie bezpieczne i bardzo fajne. Ta poduszka ma jakby kształt litery C, ona się odpala zarówno od dołu, jak również od góry, więc gdyby faktycznie dziecko sobie spało i ta główka byłaby w obniżonym położeniu, to ta poduszka ją z powrotem tutaj wróci, żeby ona była nieruchoma, żeby nie było jakby wyrzutu tutaj głowy, jak również gdyby tutaj właśnie był położony element trzeci, to ta poduszka napełniając się zrzuci ten element do przodu, żeby też nie poleciał on na dziecko. No i w ten czas tak na dobrą sprawę dziecko się nie przemieszcza wewnątrz tego fotela. Nie ma tak naprawdę tutaj ani zachowania wyrzutu głowy, ani żadnych jakichś specjalnie sił przesuwających to dziecko. To wszystko się kompensuje tutaj na tą poduszkę powietrzną. I poziom ochrony jest bardzo, bardzo wysoki. Jeszcze mamy tutaj taką sytuację, że jeżeli dziecko nam uśnie w czasie jazdy, to mamy tutaj taką wnękę, w której jest schowany taki uchwyt, przy pomocy którego jesteśmy w stanie łącznie o trzy pozycje zmienić wychylenie tego siedziska, co bardzo często w połączeniu z pochyłością kanapy, która nie jest płaska jak mój podest tutaj, tylko z delikatnym pochyleniem, no powoduje, że ta pozycja jest na tyle odpowiednia dziecku, że głowa powinna pozostać w bezpiecznej strefie zagłówka. Wsadza się dłoń tutaj, łapie się za taką dźwignię i mamy drugą pozycję wychylenia i trzecią pozycję wychylenia. Tak samo wracamy z powrotem, łapiąc, pionuje fotel. Klasyką Cybexa w chwili obecnej jest zastosowanie systemów LSP, czyli takich elementów wystających z fotela, mówiąc wprost. Bardzo często spotykam się z opiniami, kawałek plastiku i ma poprawić bezpieczeństwo. Tak, kawałek plastiku, który poprawia bezpieczeństwo, bo ma on dwa zadania, tak na dobrą sprawę, dwa. Czyli pierwsze to zwiększenie prawdopodobieństwa, że przy zderzeniu bocznym ten pierwszy kontakt wystąpi właśnie tutaj, bo jest to najbardziej wystający element w konstrukcji całego fotela i tak na dobrą sprawę ta siła jest zarówno w pewien sposób zaabsorbowana, jak również zwektoryzowana na tylną część skorupy, dzięki czemu nie jest ona kierunkowana bezpośrednio na dziecko, tylko zgodnie z tym, gdzie umiejscowili to inżynierowie Cybexa, na tylną część skorupy, czyli na najbardziej energochłonną, najbardziej grubą część tego fotela. Co się fajnie kompensuje tak naprawdę z budową samego fotelika, bo niezależnie czy obcujemy tutaj właśnie z malcem, który dopiero zaczyna podróżować w tym fotelu, czy mamy generalnie starsze dziecko, no to mamy tutaj nadbudowaną burtę boczną, mamy element, który zatrzymuje nam ramionko, no i mamy tutaj też właśnie zagłówek, który powoduje, że osiowo całe ciało dziecka się zatrzymuje na ścianie bocznej I to podnosi poziom ochrony względem tych samych foteli, które byłyby pozbawione o system ochrony bocznej, o około 20%. Co ciekawe, zmieniono tutaj też jakby system potencjalnie zamknięcia tego systemu ochrony bocznej, ze względu na to, że w wcześniejszych fotelach przyciski do schowania i zablokowania tego elementu, żeby on się samoczynnie nie otwierał, znajdowały się zawsze przy tym gnieździe. W przypadku fotelika Cybex ten przycisk znajduje się w środku fotela pod materiałem wewnętrznej skorupy. Jest taki biały przycisk, który trzeba docisnąć. Delikatnie odciągam go do środka, składam i przycisk, który pokazaliśmy Wam wcześniej w środku, wciskam i system jest zblokowany. Żeby go otworzyć, delikatnie dociskam go do skorupy, słyszę klik i mamy go otwarty. Anoris T to też fotel, jak powiedziałem, który jest przodem do kierunku jazdy i tutaj jakby kolejnym argumentem do wykorzystywania tego fotela jest to, że mamy nieograniczoną przestrzeń na nogi dla dziecka podróżującego przodem, no bo jakby nie patrząc w fotelach tyłem do kierunku jazdy, bardzo często jest ona ograniczona bądź przez konstrukcję, jeżeli mówimy o fotelu z stałą bazą izofiksową, gdzie ta odległość jest faktycznie po prostu stała, bądź przez długość kanapy, jeżeli mówimy o fotelach RWF zapinanych klasycznie pasem samochodowym z dolnymi pasami naciągowymi. No a tutaj takiego problemu tak na dobrą sprawę nie mamy. Sam fotel będzie dostępny w gamie kilku kolorów, czy też jest dostępny w gamie kilku kolorów, więc zawsze można tutaj sobie coś bez żadnego problemu wybrać. Dzięki, że wytrwaliście z nami do końca. W razie jakichkolwiek pytań, problemów, wątpliwości służę pomocą. Zachęcam Was do dołączenia do grupy, której nazwę znajdziecie tutaj na dole tego filmu, gdzie na co dzień dzielimy się też swoją wiedzą dla Was, żebyście po prostu wiedzieli, że dany fotel jest bezpieczny i dopasowany dla Waszego dziecka. Pamiętajcie, kluczem do sukcesu zawsze jest przymiarka fotela do samochodu, na którą serdecznie zapraszam Was do naszego sklepu. Dzięki, że byliście z nami dzisiaj. Cześć.